Siemanko, z tej strony Nataniel. Dzisiaj zagramy w Idle Miner. Dobra, tu już trochę zrobiłem. Tu muszę ulepszyć kopalnię. Co? Co? Chwilę, chwilę. To jest za AA? Dobra, 5 AA. Ja tak mówię, czemu? Ups, ścinka. Tu ile mam w tym? Trochę kasy. Jest, jak 2,5 tryliona. To chwilę. Dobra. Teraz powinno wszystko zabrać. No nie. 853 trylionów zabrało i nic. Dobra, teraz powinno. <clears throat> Zobaczymy, czy da radę. No, na luzie teraz. Tu mam 50 level, to kasy trochę jednak wleci. Jak 221 za dwóch, tak? Tu mam dopiero 90 trylionów. Więc to jak będzie na 50, to fu, kasa będzie leciała jednak. Tu ile ulepszenie trzeba kosztuje. No ale nie powiem, ile mam w tym. Dobra, tu trzeba ulepszyć. <clears throat> Niech tam trochę kasy wleci. Ja to... Dobra, tu wleciało trochę kasy. Nie wierzę. Dobra, poklikam sobie. Czy ja mam tylko dwóch? <clears throat> Nie, mam trzech. Oni mało robią. O ile więcej? O 4 tryliony. No i to nic nie da. To nie dadzą te 4 tryliony nic. Dobra, niech jeszcze trochę będzie. <laughs> A jak to wezmę? <clears throat> To jakoś szybciej się chyba zrobi. No, teraz to idzie jak burza. <clears throat> Przepraszam za to, ale mam katar. No kurde. Tu się mega mało, 20 bilionów. Dobra, 3 ulepszenia zrobiłem. Dobra, teraz już wystarczy. Myślę, że 253 tryliony wystarczą. Tak co chwilę. Jak przechodzi 500, to jednak trochę będzie ubywało, ubywało, aż w końcu będzie akurat. <clears throat> <clears throat> Jeszcze, że tu mam dodane to. No to jest 500, no jednak ubywa. Dużo. <clears throat> Dobra. Tu już trochę kasy jest. 3 AA. To jednak trochę. Ja tak chwilę będę miał i już się kasy mega dużo regeneruje. To mnie kusi, żeby ulepszyć. Dobra, może więcej. No, teraz to kasy o wiele więcej. Prawie trylion się robi, a trylion to w tej grze... Nie, to jest jeszcze mniej. Tu 250 to jest 25, a taki jeden to nic. Praktycznie. Ups. Skrzynkę odebrałem rano, to taka walizka jest. W następnym odcinku pokażę, jak mi się jutro pojawi. Jutro może też nagram odcinek i pokażę, że tą skrzynkę jak się robi. Żeby kasę, super gotówkę zarobić. Tu jak na mięso się rzucili. <clears throat> No, trochę kasy produkują. 400. Tak bym się dziwił. Na ulepszeniu ile robią więcej? Szybko, nie? A no to teraz, to tak, za 50, ale za jeden 5 trylionów. Jeden robotnik robi na sekundę półtora. No, ulepszenie dobre. To też. Biorę w ciemno. No bo jak teraz spójrzcie to. 418. To ile to jest kasy? 258 zrobią i zaraz ile? 500 będzie. To już zarabiam więcej. Więc jednak się opłaca. Ja tu robię 8 bilionów. Co? Co? <clears throat> No, trylion niech się robi. <clears throat> No teraz trochę hajsiwa więcej robię.
Jednak mówiąc. 600 tak bierze. Ale kasy dużo będzie leciało. Jak włączę później, to kasy... Pff, <laughs> AB od razu. Nie no, ale mam pomysł. Nie, to tu dwa razy, nie, nie dwa razy bonus, tylko tutaj za 500 może taki zakup niby jakiś, anuluj, ale to będzie 14 AC. Na pewno. To będzie AD. Chyba. Albo też AC. To będzie dłużej jej robiło. 3.4 AA, 45 AA. <clears throat> Jednak trochę szybko to idzie. <clears throat> No jak już mam 4 AA. Teraz będzie 5. Szybko idzie. Kurde, co tu mówić? Już nie ma praktycznie. Tu trochę milionów. Na którym on nas 132. Dobra. Już miliony mi robił głupek. Jak miliony można robić? Czekajcie, to zrobimy. O, przypisz! Tak szybko oczywiście. I jeszcze to 10 trylionów to wcale tak mało nie jest. <clears throat> 10 trylionów to tak wcale malutko aż nie jest. No zaraz będzie to 6.2. To może być od cholery kasy. Tak dużo. Dobra, mamy 8 na 12, 10 coś takiego skończymy. Ale mi się nie chce nagrywać, jakiś śpiący jestem, wstałem o 10, czyli 19 minut temu, bo tu mam o godzinę źle. Więc wyświetli się, że będzie wstawiony o 10 coś. Ja o 10 wstałem. O matko. Czyli 10 minut przed odcinkiem. Dlatego taki zmęczony jestem. Ale kasy trochę leci, no trochę leci. Tak robi 5 trylionów. Nie. Którego kurde miałem ulepszyć?
Tego. Tak. Teraz robią kasę. O matko. Ci najwięcej robią. Jak oni 200, 500 trylionów robią. Ci malutko na samym dole. Kiedyś to za nich zarabiałem najwięcej. Będzie trzeba ulepszyć na ten 50 level. <clears throat> Wyjdę na godzinkę, dwie i już będę miał na nich 10 leveli. No, 105 A. <clears throat> Tak. Raz. Jeden, dwa, trzy, cztery. Siedem razy. To wolę 7 razy niż dychę. Załóżmy, że z 70 AA i będę miał. Ale nie dziwię, ci bardzo szybko robią. To jest plus. A ci mają łopaty, to może dlatego tak wolno robią. To jest 590, to jest 654. Tak to zawozi. <clears throat> To wszyscy biorą po 250 prawie. No. To jeden bierze 148 albo coś takiego. Nie wiem, jak ktoś obliczył, niech napisze w komentarzu. 4.6a. Dobra, jest 11 minut. Skończę, żeby was nie zamęczyć. Mam 200 super gotówki. Równe, dobra. <clears throat> Kończymy, tylko tu sprawdzimy jedną rzecz. Na ulepszenie jednego kosztuje 5.5 AA. To jeszcze to ulepszę. Dobra. Ulepszam. I kończymy odcinek. Dobra. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i jak najwięcej. Narka!